Dzisiaj święto świętych apostołów Jakuba i Filipa. W Ewangelii widzimy dialog Filipa z Jezusem, w którym apostoł prosi mistrza, Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. W odpowiedzi Jezus mówi: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Zauważmy, że te słowa bardziej pasują do Ojca niż do Jezusa. Jezus wypowiada słowa Ojca. Jezus Go reprezentuje. Podobnie w Lasalet, kiedy Maria mówi o Dniu Świętym, mówi: Dałam wam sześć dni do pracy, siódmy, zastrzegłam sobie. Te słowa z języka francuskiego można by było przełożyć również w taki sposób: Dałem wam sześć dni do pracy, siódmy, zastrzegłam sobie. Jako Kościół jesteśmy ludem prorockim, reprezentujemy Boga. Wiele razy miałem taką sytuację, gdy ktoś pytał mnie o trudne rzeczy z dziedziny dogmatyki czy teologii moralnej. A co ksiądz prywatnie myśli na ten temat? Tak jakbym prywatnie był zobowiązany myśleć w wielu punktach inaczej niż nauczanie Kościoła. Przecież tak wcale nie musi być. I wcale nasze prywatne zdanie nie musi być zawsze niezgodne czy rozbieżne z nauczaniem Kościoła. Oczywiście, wiele rzeczy, potrzebujemy czasu, żeby zrozumieć wiele rzeczy, ale wcale to nie oznacza, że nie możemy mieć intencji pełnego zjednoczenia z wolą Boga wyrażoną w nauczaniu Kościoła. Panie, pokaż nam Ojca.